Kościół katolicki podzielił się na katolicką część i bardziej rozwojową, protestancką, bardziej ewangelicką. A wszystko dokonało się poprzez odpusty. Oczywiście upraszczając trochę kwestię. W przyszłym roku papież Franciszek zaprasza nas do Rzymu na wielki odpust, jubileusz roku 2025, nazywając go nadzieją, nadzieją dla chrześcijan, nadzieją dla pielgrzymów, nas wszystkich, którzy idziemy przez życie. Warto się zastanowić, czy jechać do Rzymu albo iść i pielgrzymować do różnych świątyń, żeby taki odpust uzyskać. Odpust, czyli co? Po co nam to? Do czego nam to jest potrzebne? Zapraszam wszystkich, którzy są zainteresowani odpowiedzią na ten temat, do kościoła Świętego Jacka na wieczór uwielbienia, który się odbędzie 12 października w sobotę tego roku 2024, gdzie będziemy między innymi zastanawiać się nad tym, czym jest rok jubileuszowy, na czym polegają odpusty w Kościele i będziemy uwielbiać wspólnie Pana Boga. Zapraszam serdecznie. Dariusz Klejnowski-Różycki.